Aktualnie stoję w miejscu tak zwanego wału, który w trakcie powodzi z 13 na 14 września zaczął przeciekać. Zostało to zgłoszone odpowiednim służbom, jednak nikt nie podjął działań w celu zabezpieczenia tego wału i teraz widzimy, jak wyglądają jego pozostałości. Ostatni, ale równie ważny temat dotyczył zarządzania kryzysowego. Mieliśmy poczucie, że nie działało ono ani przed, ani w trakcie, ani po powodzi. Tego nie można zostawić bez odpowiedzi. Spotkanie trwało ponad 2,5 godziny. Pan burmistrz Szymkowicz przyznał, że odbudowa wałów leży w gestii Wód Polskich, ale zapewnił, że gmina zamierza uczestniczyć w projekcie odbudowy razem z nami, mieszkańcami. To krok w dobrym kierunku, ale wciąż niewystarczający. Chciałbym zwrócić uwagę na potok Bodzanowski, który płynie od Głuchołaz przez Bodzanów Rudawę do Nowego Świętowa i na chwilę obecną, czyli 49 dni po powodzi, wygląda tak. Mieszkańcy oczekują szybszych i zdecydowanych działań od strony władz, ponieważ zima i roztopy zbliżają się wielkimi krokami.